Dzisiaj ja jestem z tatą i będziemy dzisiaj będziemy dzisiaj robić różne potrawy. Są e, niedobre i dobre, ale zaraz się dowiecie. Tata, zaczynamy! Najpierw zacznę ja. Hmm, tylko którą tu wybrać? Ciekawe. Za tą. Uuu, chyba to jest dobre. Parówki.
O, chyba ci się trafiło dobre.
Parówka pojemy. Super. To teraz taty kolej. Ja na chwilę podtrzymam kamerę.
Teraz ja.
Siadaj, tata.
Teraz ja może wybiorę tu. O, chyba też trafiłem na dobre.
Co tatuś ma?
To jest szarlotka.
Pokaż. Super.
Mm.
A teraz będzie moja kolej i tato teraz chwilę podtrzyma. Dobra, teraz to jestem... Może to? Co to? Co to jest?
To jest musztarda.
Nie, no dos.
<laughs>
Może jakoś tu... Nie jest zło. Teraz taty kolej. Fuj, musztarda jest trochę niedobre. Ale to jest w końcu kanał.
No i teraz ostatnia. Co my tu mamy? O, tu mamy seler naciowy.
Super. Teraz jak?
O, mm.
Nie smakuje?
Ale dobre.
Dobra, teraz tata idzie e, zamienić, e, zamienić różne potrawy. Dobra, niedługo do was przyjdzie tata i niedługo będziemy. Niedługo już przyjdę. Dobra, już jesteśmy z tatą i ze mną.
Cześć.
Teraz kolejna runda, druga. I oczywiście dajcie łapki w górę, jeśli wam się podobało. Okej, znowu zacznę.
Ogórek! Czy wszyscy wiedzą, że takie mam szczęście na ogórka? Ja miałam ochotę na ogórka. Dobra, super. Teraz tata zacznie. Okej. Mm. Dobry.
To ja może tu wybiorę.
No.
O, no wybrałem dżem.
Wow, ale masz fajnie.
Mm-hmm. Truskawkowy. Niam, niam.
Wystarczy jedna łyżka ci dam.
A taki dobry, żeby się chciało więcej.
To jest wyzwanie. Musimy... Uuu, ja się boję. Dobra, dobra. Mm, moja ulubiona ryba z, te, z sosem.
Mm.
Uwielbiam tą rybkę taką. Dobra, jedna wystarczy. A ostatnie ma tatę. Ciekawe, jakie to będzie.
A ostatnie, co my to mamy?
Mm.
To jest sam por.
Por! Uj, oj, oj, oj.
Mm, ale pachnie cebulą.
I co?
Mm.
<laughs> Czekaj, nie.
Dobry.
Czekaj. Zrób taką kwaśną minę. <laughs> Dobra. Super. Teraz tata zrobi kolejne i zaraz znowu zejdziemy. Dobra, już jesteśmy. Teraz będzie trzecia runda. I dzisiaj już e, niedługo skończymy, tylko jak zjemy coś takiego. Każdy ma po dwa oczywiście. Dobra. Oczywiście ja pierwszy, bo owoce coś zaczynają się. Uuu, sałata.
To jest chyba nawet szpinak.
Uuu. O, ciekawie. Jeden listek. Nie takie złe. <laughs> Chodź się. Wrzuciła do kibla.
Czyli to niedobre?
No, w sumie chyba ze ostatni kolej. Ale tego już nie powtórzę. Tego spinaka.
To ja może spróbuję to. Tu mamy mm, ser żółty.
Uuu, to to ma lepiej.
Mm. Mm.
Dobra, teraz moje. Zobaczmy, co zaczaru. Mam nadzieję, że znowu nie ohydny. Hmm. Może to?
O wow, ciasto.
Ale mam farta. Mmm. Szkoda, że tylko jeden kawałek.
To zostało ostatnie. Co my tu mamy? O! Cebula.
Cebula, dobrze, że nie wybrałam tu.
Mm. Ale ostra. A, ale dobra, zdrowa.
No, na dzisiaj już koniec. To był tata i ja. Więc y, napiszcie społeczności i od koniecznie dajcie łapkę w górę, a jak się nie podoba, to w dół. I to na razie!
Pa!